Witajcie, kochani, bardzo serdecznie, bardzo ciepło i gorąco i witam serdecznie mojego gościa, Elżbietę Janulek Lunia. Utarło się Lunia. Lunię zna także na Zygi i mówi, o, Lunia będzie. Także witam Lunię na moim kanale projektu Zygiego z Teksasu Netify i jest mi niezmiernie miło Ciebie powitać i też przedstawić Państwu, że Lunia będzie prelegentką i będzie prowadziła warsztaty na festiwalu już i sobota, niedziela, siódmy, ósmy w Bolesławcu. A więc będziecie mogli posłuchać, o czym będzie Lunia mówić. Tematem jest Moja droga budzenia. Jak to było i jak to jest. Ja tak przedstawiam tych swoich prelegentów i zapraszam Cię do krótkiego przedstawienia się. Powiedz krótko o sobie i zobaczymy, jak to było, Luniu, jak to jest. Punkt zwrotny od nas.
Witam, <laughs> witam Cię serdecznie, Zosiu. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. A więc y, nazywam się, jak powiedziałaś, Elżbieta Janulek, zwą mnie Lunia. To pseudonim który, artystyczny, który używam od lat. Jest prosty i łatwy do zapamiętania. Jestem muzykiem, jestem profesorem śpiewu i coachem świadomego, głębokiego oddechu. To metoda, którą sama utworzyłam po wielu, wielu latach bycia profesorem, ale również na scenie jako śpiewaczka operowa, gdyż zauważyłam, że problem z oddechem to problem powszechny, powszechny i nie powinien pozostać tylko i wyłącznie sekretem śpiewaków. Dlatego utworzyłam tą metodę.
Dobrze, to dziękuję Ci bardzo i teraz powiedz, jak to było? No już jak się dowie, dowiedziałam, byłaś profesorem śpiewu, ale jeszcze coś przedtem było. I kiedy był to ten punkt zwrotny, żeby wejść na, na drogę tego tak zwanego budzenia duchowego, czy jeszcze jak to nazywają, na drogę świadomą może, o tak.
Myślę, że moja droga do przebudzenia nie różni się wiele od innych dróg, innych osób. Było to końcem lat, w latach osiemdziesiątych, przy końcu lat osiemdziesiątych.
Mhm.
Miałam duże problemy zdrowotne, które <clears throat> połączyły się z, z innymi problemami. Tak można powiedzieć, że byłam w takim impasie. Nie znajdowałam pomocy. W każdym bądź razie nie byłam usatysfakcjonowana ani pomocą lekarską, ani terapeutyczną. I wtedy powiedziałam sobie: Lunia, jeśli umiesz liczyć, to licz na siebie. <clears throat> I zaczęłam szukać pomocy w książkach.
Dokładnie.
A więc zaczęłam czytać po trzy książki na raz. Były to oczywiście książki traktujące o zdrowiu, gdyż szukałam odpowiedzi na moje pytania.
Mhm.
Kiedy wchodzimy właśnie w, w domenę książek, wtedy dzieje się coś ciekawego, rodzaj ramifikacji, gdyż w momencie, kiedy otworzy, otworzyłam pierwsze książki traktujące o zdrowiu, pojawiło się słowo miłość.
Mhm.
O, zainteresowało mnie, czym jest miłość. A kiedy mówimy o miłości, to niechybnie pojawi się słowo seks, który jest w naszej kulturze i nie tylko tematem tabu. Ach, chciałam zgłębić, czym właściwie jest seks, o co chodzi. No, jeżeli mówimy o seksie i o miłości, to mówimy również o kreatywności. A kiedy mówimy o kreatywności, więc pojawiały się książki sukcesywnie na temat miłości, seksu, kreatywności, odkryłam, y, że pieniądz to energia, więc pojawiły się książki o finansach, o pieniądzu, o tym, jak gospodarować. Więc zobaczmy, jak początek, jaka daleka droga, jaka ramifikacja, jakie odnogi. Najpierw było zdrowie i, i to dało odnogi do innych tematów, innych książek, które zgłębiłam. No więc to jesteśmy już początkiem lat dziewięćdziesiątych, kiedy po raz pierwszy pojawiły się w mojej biblioteczce książki. Ja wówczas czytałam bardzo dużo po francusku, po polsku jeszcze nie było aż tak dużo y, materiału, a więc był to Nenki, o, który napisał o chemtrails, znany w Polsce, to są, chodzi o te linie na niebie, prawda, y, które nas y, trują, zabijają.
Mhm, mhm.
Więc po raz pierwszy dowiedziałam się o takich rzeczach.
Mhm.
Potem już wpadły mi w ręce książki Gregg Braden, Emanuel, Emanuel Velikovsky się pojawił, oczywiście Erich von Däniken, Zecharia Sitchin, Zel, um, Vadim Zeland. Przy końcu lat dziewięćdziesiątych przeczytałam Największy sekret Davida Icke'a.
Mhm.
I tu e, myślę, że tu był punkt zwrotny, albo drugi punkt zwrotny, gdyż po przeczytaniu dwóch tomów Największy sekret powiedziałam, to niemożliwe. To były okropne książki dla mnie wówczas. Powiedziałam, to niemożliwe, ludzkość na to nie pozwoli, nie zezwoli. I kiedy po latach, a upłynęło już od tego momentu ponad dwadzieścia lat, Wyszłam na balkon w dniu, kiedy nas, mówię wprost, zamknięto, tak?
Mhm. Mhm.
Mieszkałam wówczas, wówczas w centrum Brukseli i zobaczyłam puste ulice w dzień i w nocy.
Mhm.
I mówię, jaka siła tego dokonała. A jednak stało się to, co dwadzieścia lat wcześniej napisał David Icke. To była moja droga do przebudzenia. Oczywiście po drodze odkryłam różne metody dotyczące zdrowia. Z pięknymi autorami się spotkałam, głównie francuskimi. I całość, i w tym czasie zrobiłam również kurs z medycyny germańskiej, biologii totalnej dokładnie, u doktora Klotza.
Mhm.
A więc to zaważyło na moim życiu, na moim postrzeganiu, aby nie tylko patrzeć, ale też widzieć.
Mhm.
To wpłynęło na, na, na sposób, w jaki daję lekcje. Udzielam lekcji do dzisiejszego dnia, lekcji śpiewu i oddechu, gdyż potrafię widzieć, jakby to powiedzieć, patrzę na obraz, ale też potrafię widzieć to, co jest z tyłu obrazu, co ułatwia pracę dla mnie i dla osób, które pracują ze mną. A więc chciałam tylko powiedzieć, że śpiew nie jest uważany za terapię, ale jest terapeutyczny.
Mhm.
Wiele rzeczy rozwiązujemy właśnie podczas lekcji śpiewu, z pracą z oddechem, w pracy z oddechem i głosem, jak również podczas emisji głosu.
Mhm. To jest bardzo ciekawe, to te warsztaty, które, e, będziesz prowadziła, to one, no bo to nie da się pewnie, wiesz, tak, e, jak masz tyle wiedzy i tyle praktyki, e, gdzieś tam mm, na warsztatach, e, skupić, że tak powiem, ale, e, zdradź troszeczkę rąbka tajemnicy wobec tego, na czym będą polegały te twoje cudne warsztaty, bo proszę Państwa, Lunia będzie trzygodzinne miała warsztaty, jak to podzieli, nie wiem i już się dowiem i Państwo się dowiedzą i zapraszam już dziś do Bolesławca, do Hotelu Garden. E, e, będzie w sali chilloutu osobnej możliwości, e, warsztatowe. Proszę bardzo.
A więc moje godziny, moje warsztaty obejmują około sześć godzin, warsztaty ze świadomego, głębokiego oddechu. Oba człony są bardzo ważne, świadomy i głęboki oddech. Ja zdradzę trochę tajemnicy, bo tego jest bardzo dużo, więc nie jestem w stanie, nawet gdybym chciała.
Tak, tak.
Chodzi o głęboki oddech, ten, który my wszyscy oddychamy, kiedy zapadamy w głęboki sen, w stanie nieświadomym, pod warunkiem, że zapadamy w głęboki sen. Ten sam oddech stanowi bazę lekcji śpiewu. I to mi daje ten paszport, to pozwolenie, aby mówić o oddechu, gdyż śpiewacy są praktykami oddechu, a nie teoretykami. Niemniej, aby coś uprawiać, potrzebne nam jest odrobinę wiedzy i stąd nazwa świadomy głęboki oddech, gdyż powinniśmy być świadomi, dlaczego oddech głęboki jest tak ważny, czym jest ten głęboki oddech, um, jakie elementy biorą udział w tym oddechu, gdyż zazwyczaj mówimy o przeponie. Uważam, że tu jest duży błąd, dlatego że przepona to mięsień, który dzieli klatkę piersiową od jamy brzusznej i pracuje w harmonii z drugim mięśniem podbrzusznym, o którym się w ogóle nie mówi, ale pod jednym warunkiem, że ma przestrzeń, że te oba mięśnie mają przestrzeń. I dowiadujemy się, i, i jak również w praktyce, nie tylko w teorii, ale w praktyce, gdyż na moich warsztatach dużo praktykujemy. To, to, tam jest teoria, ale jest również praktyka, aby opuszczając warsztaty, żebyśmy byli nie tylko świadomi, ale wiedzieli, jak oddychać, bo najczęściej dużo się mówi, ale kiedy usiądziemy u siebie, w, powiedzmy w spokoju, w spokojnym miejscu i przyjdzie nam oddychać, no to właściwie to jak to zrobić? Ja staram się, aby dotrzeć do każdego, stąd moje warsztaty, jeśli już ktoś wpisuje się na warsztaty, to obejmują maksimum dwadzieścia osób, żebym mogła z każdym popracować, każdemu udzielić odpowiedniej kontroli, prawda, odpowiedniego. Więc to są dwa elementy, ale jest jeszcze trzeci element, to jest szczęka i ta sprawia nam najwięcej kłopotu, dlatego że zablokowaliśmy ją znacznie wcześniej niż zrobiliśmy to z przeponą. Przeponę zablokowaliśmy w szkole, kiedy usiedliśmy. W momencie, kiedy siadamy, klatka piersiowa zapada się, naciska na przeponę i immobilizuje ją. Dlatego zamiast mówić oddychaj z przepony, mów z przepony, powinno się powiedzieć zrób miejsce przeponie. A ten mięsień jest inteligentny wystarczająco i wie, co ma robić, kiedy ma miejsce. Natomiast najwięcej pracy jest ze szczęką, gdyż trudno jest rozluźnić świadomie szczękę, która już w dzieciństwie, w wieku około trzech lat została zablokowana wszelkimi pierwszymi nakazami, zakazami, e, powinnościami i te nasze zakazy, nakazy i powinności będą nam towarzyszyły całe życie. A w momencie, kiedy my nie zgadzamy się z czymś, nie chcemy czegoś robić, co robimy? Zaciskamy zęby. A szczególnie jeśli nie możemy odpowiedzieć bezpośrednio, zaciskamy zęby.
Mhm.
Tego efektem są, jest zgrzytanie zębów w czasie nocy, e, bóle w szczęce, kiedy budzimy się, prawda? No i y, problemy z wypowiadaniem się. A więc y, moje warsztaty z oddechu to sześciogodzinny program. Ja y, w czasie festiwalu postaram się przekazać jak najwięcej.
E, przede wszystkim najważniejsze, jak oddychać. To przekażę na festiwalu wszystkim tym osobom, które zgłoszą się na moje warsztaty.
Mhm.
Natomiast rodzą się nowe.
No właśnie tak chciałam cię, przepraszam, zapytać, jak dwadzieścia osób minimum, e, e, maksimum, żeby, y, wszystkimi się zaopiekować i nauczyć, no to właśnie tak chciałam zapytać, y, y, jak, y, na takiej krótkiej ilości czasu, no bo tu są trzy godziny.
Mhm. To jest krótkie. Tak.
Mhm. Ale postarasz się tak, y, z, w, takie skondensowane, nazwijmy to, takie praktycznie, bo oddech to zdrowie tak naprawdę.
Jak najbardziej. Tak. Absolutnie.
Ym, to poród i inne rzeczy są zakłóceniami oddechu i my sobie latami nie zdajemy sprawy, sprawy do tego, że oddychamy do połowy, że oddychamy krótko, że mamy bezdechy i tak dalej, i tak dalej. Nie zdajemy sobie kompletnie sprawy. Bardzo się cieszę, Luniu, że będziesz, y, takie warsztaty robiła. Jest to nowością. Poza tym ten festiwal po raz pierwszy jest z tak dużym rozmachem, że w trakcie jego trwania również będą też warsztaty, koncerty, misy, gongi i tak dalej. Także będzie bardzo ubogacony. Co byś chciała jeszcze powiedzieć, Luniu, o, o, o tej drodze budzenia? Co byś chciała powiedzieć tym, którzy, bo ten cykl rozmów Moja Droga Budzenia służy temu, że może jest człowiek, który, któremu klik zrobi to twoje jedno zdanie. Moje, twoje, nie wiem. Ta głównie temu służy i też, e, przedstawić ja-, jako prelegentkę. Co byś takim przesłaniem dała dla ludzi, tych, którzy jeszcze się oglądają, jeszcze może trochę wahają albo nie wiedzą właściwie co, wiesz, taki ten klik, taki pstryk. Bo każdy ma gdzieś swoje taką myśl, nie?
Każdy ma, tak, to prawda. Ja powiedziałabym tak, bo w tej chwili nic mi konkretnego nie przychodzi do głowy, bo mam mnóstwo rzeczy do przekazania, a czasu mało, a więc tą apoteozą będzie krótkie spotkanie, półgodzinne w niedzielę o godzinie piętnastej trzydzieści, gdzie powiem, jak żyć bez stresu.
Mhm.
Stres to temat, kanwa naszego życia, końca dwudziestego wieku i początku dwudziestego pierwszego wieku. Na temat stresu my możemy mówić godzinami. Ja będę miała czas bardzo mały, ale powiem wszystko to, co mam do przekazania, co będzie związane, dlatego zapraszam serdecznie wszystkich. Nie chcę ujawniać tutaj to, co będę mówić, a na pewno stawiam na wypowiedź prostą, która trafia do serc, gdzie zrozumiemy, dlaczego, gdzie jest nasza świadomość, dlaczego jeszcze nie mamy świadomości odnośnie oddechu, co jest przyczyną i dlaczego nie możemy się uporać ze stresem.
Bo to jest nasza treść. To jest, to jest pierwszy stopień naszego przebudzenia wszystkich.
Wiesz co, bardzo cenne jest to, co mówisz, stawiam na prostotę, bo ja też na to stawiam od początku. I mimo, że ja nie mam żadnych doświadczeń z prowadzeniem, nie miałam audycji i tak dalej, zaczynałam swoje, swoją przygodę, tak nazwę, z T V Zosia Golis, kiedy pytałam stwórcy w saunie, medytując, co mogę jeszcze zrobić, żeby ludziom pomóc obudzić się. To był rok dwa tysiące dwudziesty i dostałam odpowiedź właśnie telewizja, jaka telewizja? I nie znając języka, ale ty wiesz, ja, ja wiem jak to jest, że jak masz robić coś dobrego dla ludzi, to jesteś tak prowadzona, że nie znasz, ja nie znałam angielskiego, angielski program i, i to się rozszerzyło.
Tak.
I właśnie podejrzewam, że to jest to, że ja mówię bardzo prosto i jeżeli zapraszam gości, tak się szczęśliwie składa, że rozmawiamy również prostym językiem i ludzie nie muszą biec do słownika i wtedy chcą słuchać. Bo jak mówisz do nich sercem, czyli językiem prostym, serce nie zna, <laughs> wiesz,
Absolutnie. Zgadzam się z tobą.
tytułów, wiesz, magistrów, inżynierów i tak dalej. No tego nie zna. Ono jest jak dziecko, rodzic i wszystko razem. W tej swojej cudności, niewinności. Jak przemawiamy w taki sposób do ludzi, to właśnie oni chcą przyjść. I cudnie powiedziałaś, zapraszając na ten swój wykład, bo to będzie w niedzielę, jak Lunia powiedziała, w ogóle zapraszamy Was. Jeszcze jest kilka miejsc, bo powiem Wam, że tak się ludzie rozdzwonili, że ja już no, nie mam jak upychać, wiesz, jeżeli chodzi o o tych, no, o, o słuchaczy też, bo wiesz, ja, ja stawiam na jakość, Luniu. Jest to ładne miejsce, jest to hotel trzygwiazdkowy i nie chcę, żeby to było tak, żeby ludzie stali pod ścianą jak w remizie strażackiej. Z całym szacunkiem do remizy strażackiej, wiesz, i chciałabym, żeby to ludzie wszyscy mieli swoje miejsce. No i jak w pewnym momencie, kochani, powiem, że no niestety już nie, nie zmieszczę, no to jeżeli jeszcze chcecie, to, to zapraszamy, bo w obydwa dni są bardzo ciekawi ludzie. Ja powiem Ci, że jestem przeszczęśliwa, bo jeszcze nigdy nie udało mi się, bo robię już trochę te eventy, zebrać w jednym czasie takie nazwiska, które też mówią sercem. To nie chodzi o właśnie profesorów i tak dalej, tu chodzi właśnie o, o ludzi, którzy mają do przekazania o świadomości, o żywieniu, ty cudnie o oddechu, prawda? To jest tak wyjątkowe, ja tak, ja tak to czuję, <laughs> Luniu, jest tyle pracy, bo to sama robię i jeszcze was chcę przedstawić ludziom, żeby wiedzieli, że to nie jest tylko nazwisko, że będzie tutaj Lunia, którą już znają i się zapoznali. Także bardzo, bardzo się cieszę, że będziesz mówiła o tym stresie i że będą te warsztaty o oddechu, bo to jest niezwykle ważne i tak jak mówisz, uczą Wima Hofa, wiesz, różne są metody, ale to tak naprawdę na krótko trwa, wiesz, każdy tam ma swoje jakieś metody, bo dziś tak jest, że każdy wypracowuje swoją metodę, ale tak jak mówisz, jak to, wiesz, szkoda, że ja <laughs> jestem prowadzącą, bo niestety no nie mogę sobie pozwolić opuścić, wiesz, na warsztat, ale być może będzie tak, że przyjadę do ciebie na warsztat i z przyjemnością wezmę, no, będę uczestniczyła w takim warsztacie, to o czym mówisz, bo ja od pierwszej osoby słyszę o takiej nauce oddychania, o takich ważnych elementach.
Tak.
Bo wiem, niby pracowałam, ale pewnie związane jest to z porodem, bo byłam w zagrożeniu życia i mama, że ten oddech z automatu, i czasami zapominam, oddychamy, wiadomo, że oddychamy, tylko wiesz, czasami zapominam o tym i, i chętnie udam się do ciebie i, i kiedyś zrobimy, wezmę, wezmę uczestnictwo w takim warsztacie.
Zosiu, ja również dzielę Twoją radość, przede wszystkim radość, że się spotkamy i ślę wdzięczność za to, że mnie zaprosiłaś do, na swój festiwal, że będę mogła poznać nową publiczność i podzielić się z tym, co jest pierwszą potrzebą witalną człowieka.
Tak.
To jest oddech. My sobie nie zdajemy sprawy, mamy inne, inne priorytety, ale kiedy człowiek już nie oddycha, wszystkie priorytety tracą, gasną, tracą na ważności. Natomiast kiedy odkryjemy, czym jest oddech, i to jest właśnie prosty oddech, a, a następnie y, czym jest koherencja serca, wtedy dopiero wiemy, dlaczego, poznajemy, dlaczego powinniśmy się właśnie zainteresować tym oddechem. Ale to już jest temat długich warsztatów. Zapraszam, Zosiu, na, na warsztaty, które, które już właśnie, właśnie przyjechałam, wróciłam z warsztatów w Łodzi i jest, są plany na dalsze warsztaty w Warszawie, w Łodzi.
Tak, tak.
Nawet
Mhm.
jest taka opcja, żebym zrobiła warsztaty dotyczące emisji głosu. Powiem szczerze, że byłam zaskoczona, dlatego że emisja głosu to, to lekcje indywidualne, takie jak śpiew, i nie wyobrażałam sobie dać je w formie warsztatów, dajmy na to sześciogodzinnych.
O! Mhm.
I po dłuższej medytacji doszłam do wniosku, że skoro jest taka prośba, czyli musi być coś więcej niż sama emisja głosu. A więc ja tylko zdradzę tyle.
Tak.
To jest ogromna potrzeba wynikająca z, z nas samych, potrzeba komunikacji. Gdyż tak jak już wspomniałaś, tytuły, tytuły naukowe są dla nas. Czy my jesteśmy magistrem, doktorem, profesorem, kimkolwiek, to są tytuły dla nas, a język jest do komunikacji.
I co robi kraj, który, który dźwiga się z upadku? Pierwszą rzeczą, jaką robi, to jest odbudowa dróg komunikacji, czyli kolejowa, lotnicza, y, samochodowa, prawda, kołowa, ale także telefony, rozbudowa sieci telefonicznych i tak dalej. Po co? Aby była komunikacja. A my jako ludzkość dźwigamy się z pewnego upadku spirytualnego i teraz wychodzimy z mutyzmu, czyli z niemówienia. My nie rozmawiamy ze sobą, my siedzimy w sieci i najwię-, najlepiej to widać w kawiarni, kiedy przychodzi dwoje <laughs> para zakochanych i właściwie nie mają sobie co, nic do powiedzenia. To jest, to jest taki paradoks, którego nigdy nie zrozumiem, tak?
Mhm.
Ale widzę i obserwuję, że zaczyna być potrzeba mówienia. I my tak samo musimy odbudować tą mowę, aby była piękna, aby była strukturalna, zwięzła. To dla naszej duszy, gdyż piękno to pokarm dla duszy, aby była zwięzła, abyśmy mogli szybko się komunikować, czyli, y, słuchać, a nie słyszeć, czyli szanujemy siebie i tym samym robimy przestrzeń na odczuwanie, a to już droga do telepatii.
Mhm.
E, to będzie na moich warsztatach.
I, I teraz jeszcze właśnie chciałam dodać, po to są takie festiwale, żeby porozmawiać z drugim człowiekiem, może się do niego przytulić, może wysłać uśmiech, może poznać innego człowieka, który myśli podobnie jak ja czy ty, bo wielu ludzi jest odosobnionych jeszcze. Mają w sieci, tak jak mówisz, tych ludzi i potrzeba. Ludzie jadą, Lunio, z tak daleka. Wczoraj miałam telefon, już dziś jest spłata z Przemyśla.
No tak.
I to tak, kończą pracę, jadą trzech panów i, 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 i przyjadą rano na wykłady, zabawa, na wszystko.
Rozumiem.
I oni w ostatniej chwili gdzieś u Zygiego usłyszeli, bo ja nagrywałam ten filmik, nie? I czy jeszcze mogą wpłacić. I dużo jest, jest takich i pewnie będzie, że oni w jakimś późniejszym czasie dotrą. Ale z, z mojego doświadczenia, nie, wszystkie eventy, które ja robiłam, ja robię część i jak już się wypala energia, ja robię inne. Nie potrafię robić rutyny, nie idzie mi to. No ja, ja się poddaję prowadzeniu, więc Iskra mówi, co ja mam robić i wtedy to jest właśnie takie cudowne i cieszę się, że jest też wymiana energii prelegentów, ludzi, bo, no bo za tym idzie ta wymiana i myślę, że będzie to jakiś kilkurazowy cykl podobny tego typu, tych eventów. Zobaczymy, jak jeszcze będą się nazywać, może tak samo. I jeszcze Cię tylko na zakończenie podpytam, czy planujesz warsztat czasem we Wrocławiu, albo czy może w Bolesławcu coś zrobimy, bo to jest bliżej granicy.
Tak, będzie taki.
To jest Niemcy, Holandia, Belgia, y, więc jeżeli byś chciała pomocy, zobaczysz miejsce, to jest hotel, który ma sale fajne i może można by zorganizować tuż ludziom też przy granicy.
Tak, będzie tak. Tak, tak. Mhm.
Mówię, bo ja osobiście najbliżej mam do Wrocławia, a nie jestem z, y, z mo-, mobilna, bo sprzedałam auto, jak przyjechałam tutaj, wiesz, mam wszystko w centrum, więc nie jest mi akurat potrzebne, y, to auto, także dziękuję.
Jak najbardziej, jestem otwarta jestem otwarta. Jest w programie warsztat we Wrocławiu, ale ponieważ teraz muszę wyjechać na taki miesiąc, więc, y, planujemy to, y, na początek grudnia, ale, mm, e, zapraszam na Facebook, y, w listopadzie powinny już się pojawić, y, anonse.
Super. Mhm.
Niemniej, e, informacja. Niemniej, e, myślę, że tu wszystko <unintelligible>
Tylko proszę nie okolice trzeciego grudnia, bo mam falenty i, i wyjazd, y, z Anią Mazurczyk.
Y, wszystko jest do uzgodnienia.
Na, także <laughs> już podpowiadam, żeby to nie było, ja, bo ja chętnie wezmę udział.
Wszystko jest do uzgodnienia, ja jestem otwarta.
Y, dziękuję Państwu s-, bardzo serdecznie za uwagę. Dziękuję Luniu za tak cudowny przekaz, pełen miłości, pełen czułości. Z przyjemnością poznam Ciebie na żywo i to już niebawem, bo to soboty. Pozdrawiam serdecznie.
Do soboty.
Do soboty. I jeszcze raz dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję, Zosiu. Dziękuję wszystkim za uwagę.
Pozdrawiam, do widzenia.
Do widzenia.